Zaczynamy w Kuźnicach, gdzie wybieramy zielony szlak. Wędrówka na jeden z najpopularniejszych tatrzańskich szczytów zwykle zajmuje około 3 godziny. Choć zimą czas wejścia może być zdecydowanie dłuższy z uwagi na niekorzystne warunki czy nieprzetarty szlak. Ja mam dziś zapewnioną fantastyczną pogodę, a od kilku dni nie było opadu śniegu, więc szlak na tak popularny szczyt z pewnością musiał być przetarty. Pierwsza część szlaku to głównie droga przez las. Idziemy umiarkowanie nastromionym szlakiem, a na ciekawe widoki musimy poczekać. Po drodze często widzimy wagony kolejki linowej prowadzącej na Kasprowy. Pierwotnie została wybudowana jeszcze przed powołaniem Tatrzańskiego Parku Narodowego. Jednak już podczas jego istnienia przeszła dużą modernizację, która dwukrotnie zwiększyła jej przepustowość. Remont wiązał się z wycinaniem drzew, wjazdem wielkich ciągników czy ogromnym hałasem. Po nieco ponad godzinie marszu docieramy do Myślenickich Turni, gdzie znajduje się stacja przesiadkowa kolejki. Możemy stąd podziwiać bardzo ładną panoramę i warto zatrzymać się tu na nieco dłużej. Najciekawiej wygląda stąd Giewont.
Myślę, że mniej więcej połowa szlaku na Kasprowy jest za mną. Chociaż ten odcinek od Myślenickich Turni do Kasprowego myślę, że będzie trudniejszy, no i trochę bardziej wymagający kondycyjnie. No jest naprawdę bardzo ciepło i czuć to tutaj już, gdy idzie się przez las. Natomiast obawiam się trochę tego, co będzie po wyjściu z lasu, bo tamten teren, który będzie bardziej narażony na pracę słońca, myślę, że będzie o wiele bardziej ten śnieg mokry, wilgotny. No i mam plan taki, żeby nie kończyć na Kasprowym, tylko żeby iść dalej. No i mam nadzieję, że ten wilgotny śnieg nie uniemożliwi mi dalszych planów. Widoki mamy rewelacyjne, niebo jest przepiękne, wszystko wygląda bardzo ładnie. Zobaczymy, jak to będzie wyżej z tym mokrym śniegiem od promieni słonecznych. Zastanawiałem się tak naprawdę, czy iść tym szlakiem zielonym, czy może iść sobie przez Halę Gąsienicową, ale uznałem, że przez halę sobie po prostu wrócę. Wiecie już pewnie dobrze, że ja najlepiej się czuję, jak robię pętelkę. Jeżeli mam opcję, żeby wrócić innym szlakiem niż się podchodziło, to zwykle tę opcję wybieram. Chociaż powiem szczerze, że Tutaj od tego fragmentu też już zacznie robić się trochę ładniej. No i na pewno nie będzie aż tylu ludzi. Myślę, że tam od strony hali gąsienicowej turystów na pewno byłoby więcej. No i tam, gdzie był ten punkt widokowy, to też zatrzymałem się na jakieś tam jedzonko, picie i założyłem sobie raczki. W plecaku mam oczywiście pełnoprawne raki, natomiast patrząc na to, jakim śniegiem się tutaj idzie, no to myślę, że te raczki i tak będą więcej niż wystarczające do wejścia na Kasprowy. Choć oczywiście trzeba mieć na uwadze, że te warunki nie zawsze są takie. No innym razem raczki mogą być niewystarczające i może się okazać, że bez raków bezpiecznie wejść się nie będzie dało. Samego śniegu to tak naprawdę jak na to, że mamy kalendarzową zimę, to prawdę mówiąc nie ma jakoś bardzo dużo. Widać dużo takich otwartych przestrzeni bez śniegu, ale z kolei też widać, że w tych wyższych miejscach są takie ogromne poduchy z nawianego śniegu. Więc myślę, że te warunki też mogą być takie, nie wiem, czy można użyć słowa zdradzieckie, no bo to jednak zima i zawsze trzeba na to uważać, ale pozornie może się wydawać, że jest wszystko ok i że jest dość bezpiecznie. No a po wejściu w taką poduchę nawionego śniegu, no to możemy dosyć łatwo coś podciąć. No i też powiem Wam, że często spotykałem się z takimi opiniami, że ten szlak jest ogólnie słaby i że się go raczej odradza. Aczkolwiek ja tak wcale nie uważam. Oczywiście nie umieszczę go na liście najpiękniejszych szlaków Tatr, ale też nie powiem, że nie warto nim iść. I lubię też od czasu do czasu się tędy przejść. Ale też w moim przypadku był to akurat jeden z pierwszych szlaków, jakie w Tatrach w ogóle przeszedłem, więc być może mam jakiś sentyment z tym związany. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Ale pamiętam, że wtedy to się tak zmęczyłem, że zastanawiałem się, jak to możliwe, że ktoś na przykład chodzi na Kasprowy Wierch, a z niego to idzie sobie jeszcze gdzieś dalej. No trochę czasu minęło, na szczęście dziś już mnie to nie dziwi i też nie stanowi to dla mnie jakiegoś wyzwania czy problemu. Napiszcie też w komentarzu, co wy uważacie o tym szlaku. W sensie, domyślam się, że nikt z was nie nazwie go swoim ulubionym, chociaż w sumie chyba wykluczyć tego nie mogę, ale po prostu tak na zasadzie, czy uważacie, że on jest taki, że w ogóle nie warto nim chodzić, czy może jednak uważacie, że od czasu do czasu jak najbardziej można się nim przejść. Chodzi mi o ten wzgląd na widoki.
No jesteśmy już na wysokości 1750, więc w sumie to szczyt już nie jest jakoś bardzo daleko. Są oczywiście takie fragmenty bardziej męczące, gdzie czuć, że albo tętno trochę rośnie, albo tym nogom trochę tak ciężej, ale przeplatają się z takimi jak ten teraz, gdzie można sobie troszeczkę odsapnąć. No i cóż, no nie jest to jakiś najwyższy szczyt, to też ten stopień zmęczenia też nie będzie jakiś przesadny. No ale oczywiście, jak to w górach, coś tam się trzeba umęczyć. No i mamy bezsprzecznie najpiękniejszy moment, jak do tej pory. Bardzo ładnie na wprost od nas widoczne granaty, przed nimi kościelec. Kasprowy tak naprawdę też tutaj pokazuje trochę pazur, bo o ile kojarzy się z taką łagodną górą, to widać, że z tej północnej strony takimi bardzo stromymi ścianami i żlebami wszystko to opada w dół. No i co? Trzeba też na pewno uważać tutaj na nawisy, no bo bardzo łatwo można byłoby pojechać tutaj w dół. No i widać, że to obserwatorium tak naprawdę już tuż, tuż, a razem z nimi szczyt. Widziałem kilka dni temu taką dyskusję na Facebooku na profilu PKL, Kasprowy Wierch, że tam wrzucali info, że niebawem stoki narciarskie zostaną otwarte i widziałem w komentarzach, że spotkało się to z bardzo dużym hejtem wśród narciarzy, a konkretnie hejtowano TPN, dlatego że nie pozwala używać tutaj armatek śnieżnych. No i ludzie uważają, że to jest w ogóle skandal, że dopiero w połowie stycznia można tu jeździć na nartach, bo przecież w Alpach czy Dolomitach, czy innych, powiedzmy, europejskich górach wszystko jest naśnieżane i już od dawna można jeździć na tych nartach. No i trochę ludzie nie biorą pod uwagę tego, że no to jest jednak park narodowy i wszystkiego, co jest tutaj nienaturalne, jakby się nie dopuszcza. Uważam, że sam fakt, że tutaj są jakieś kolejki i wyciągi, że jakby samo to jest dużym ustępstwem i przypuszczam, że dzisiaj takie coś już by nie powstało w momencie, w którym Tatrzański Park Narodowy istnieje. No bo też nie ma się co oszukiwać, że sprzyja to ochronie przyrody. No i argument o Alpach myślę, że też jest nietrafiony, bo tak naprawdę to Tatry są wielkości jakiejś tam jednej dużej alpejskiej doliny. No i to, że tam można, nie wiem, tworzyć trasy narciarskie, kąpać się w stawach, wchodzić z psami i tak dalej, choć też oczywiście nie wszędzie. Nie znaczy, że równie dobrze i w Tatrach tak powinno być, bo czytałem właśnie teraz, że na Morskie Oko w 2024 roku weszło 900 tysięcy osób. No wiadomo, że nie w każdym miesiącu ktoś by wszedł do stawu, ale pewnie i tak połowa, jak nie więcej tych ludzi weszła tam, nie wiem, w czerwcu, lipcu, sierpniu, wrześniu. W sumie to na pewno dużo więcej niż połowa, więc można sobie wyobrazić, ile osób takiej kąpieli chętnie by zaznało. No i na pewno nie miałoby to pozytywnego wpływu na te stawy. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym uważacie, ale ja jestem oczywiście po stronie ochrony przyrody, a nie komfortu jazdy na nartach czy tam kąpaniu się, bo uważam, że są inne miejsca do tego. No, a że ten wyciąg nie robi wrażenia, no to jest oczywiście święta prawda, no. To wygląda, jakby lata swojej świetności miało już dawno za sobą. No i oczywiście nie zachęca to do tego, żeby nagle, nie wiem, ludzie, którzy w Europie chcą fajnie pojeździć na nartach, przyjeżdżali akurat do Polski na Kasprowy Wierch. No ale tak jak już mówiłem, nie o to chodzi w tym miejscu. Poza tym jeszcze tak dopowiadając na ten temat, to w sumie nie uważam, żeby Alpy były jakimś wyznacznikiem, jak powinna wyglądać ochrona przyrody. Tak naprawdę to na przykład w Tatrach zachował się komplet zwierząt drapieżnych. U nas ich wszystkich nie wybito, tak jak tam, więc tak naprawdę to chyba oni powinni kopiować rozwiązania nasze, a nie odwrotnie. Przynajmniej pod tym względem. No i podchodzimy sobie już pod szczyt. Ogólnie uważam, że wejście na Kasprowy w takich sprzyjających warunkach, tak jak dzisiaj, no to nie jest jakaś bardzo wymagająca wycieczka. Pewnie nie wymaga jakichś bardzo dużych umiejętności. Może nadawać się na jakąś taką początkową fazę zimowego chodzenia. Oczywiście pod warunkiem, że te okoliczności są takie jak dzisiaj, czyli ta pogoda na to pozwala, no bo jakby było mega zimno, wietrznie, lawiniasto, no to wtedy tutaj też pewnie lepiej byłoby się nie pojawiać. Ale wybierając takie dni jak ten dzisiejszy, no to poza tym, że się trochę umęczymy, to nic tutaj strasznego nie powinno na nas czekać. No i mamy szczyt Kasprowego. Tutaj najwyżej położony budynek w Polsce, czyli stacja Meteo. No i wchodzimy sobie właśnie na szczyt. No i tutaj już bardzo szybko uderzył potężny Zastrzyk słońca. No i co? Trzeba się nakremować. Trzeba założyć okulary. No i zastanowić się, co dalej z tym śniegiem. Bo akurat dalsza moja wędrówka będzie przebiegać nasłonecznionymi wystawami. No i tutaj wygląda to naprawdę cudownie. Jeszcze lepiej niż tam przed szczytem. Świnica stąd naprawdę bardzo fajnie wygląda. Te dwa wierzchołki. I w stronę południa Krywań. No tutaj turystów zdecydowanie dużo więcej, ale to oczywiście nie dziwi. Z tym to się liczyliśmy. No i te widoki są po prostu obłędne. Raz, że góry w śniegu wyglądają przecudownie, mi w takiej odsłonie podobają się najbardziej. No to jeszcze ten kolor nieba jest dzisiaj naprawdę fenomenalny. Także cóż, obyśmy wszyscy takich dni doświadczali jak najwięcej. No i cóż, no ten Krywań naprawdę imponuje. Ta jego północna ściana wygląda fenomenalnie. Tak jak już mówiłem wcześniej, Świnica też tutaj naprawdę robi ogromne wrażenie. Widać, że ten szczyt jest o wiele potężniejszy, o wiele wyższy niż znajdujemy się obecnie, niż ten Beskid, który jest przed nami. No i wszystko to, co widać dalej, też naprawdę wygląda świetnie.
Z Kasprowego Wierchu możemy kontynuować dalszą wędrówkę w różnych kierunkach. Bardzo lubię szlak na Kopę Kondracką, ale zimą to już dużo poważniejsze przejście niż wejście na Kasprowy. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć film z tego szlaku zimą. Po zejściu na Suchą Przełęcz możemy iść żółtym szlakiem w kierunku Hali Gąsienicowej lub podejść jeszcze czerwonym na pobliski Beskid. Tą opcję polecam najbardziej, bo szlak nie jest wymagający, a widoki jeszcze ciekawsze. Tym bardziej, że to dosłownie kilkanaście minut wędrówki. Z Beskidu wracamy do Suchej Przełęczy, skąd schodzimy przez Halę Gąsienicową, albo wracamy z Kasprowego tym samym szlakiem, którym przyszliśmy. Z Beskidu możemy jeszcze iść dalej na Przełęcz Liliowe i stamtąd zielonym szlakiem zejść na Halę Gąsienicową. Jednak zejście z Beskidu w tamtym kierunku jest trochę bardziej wymagające i sprawiało problemy niektórym napotkanym turystom. Można też iść na Świnicę i ten szlak zobaczycie w kolejnym filmie. Zejście z Przełęczy Liliowe przebiega bardzo sprawnie i szybko jesteśmy na Hali Gąsienicowej. Stamtąd schodzę do Kuźnic niebieskim szlakiem w przepięknych warunkach. Link do mapy z zaznaczoną trasą umieszczam w opisie filmu. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji tego kanału.